Hejka kochani, witajcie w sobotę, w sobotę po pracy, także super, jeszcze tylko jeden dzień i, i ja będę miała wolne, tak jak wy wszyscy teraz w ten weekend. Ech, no co, jest godzina piętnasta, czyli myślę, że czas na kawkę. Co wy na to? Najprostsza, ale również bardzo pyszna zupa świata, a mianowicie najprostsza i naj... Jak to powiedziałam?
Najbardziej znakomite.
<laughs> Nie, no najbardziej znakomita nie, dynia jej nie przebije, ale najprostsza chyba zupa świata. Ziemniaki, por, sól, pieprz, no i ewentualnie kostka rosołowa. Gotujecie, jak się zagotuje, wszystko jest miękkie, blendujemy i pyszny.
Albo nie.
Albo nie blendujemy, tak, i pyszny krem, albo nie krem. Dajcie znać, czy taką zupę sobie robicie. Stoją moje pięknotki. Fajnie, tutaj mam chłodno w domu, to się tak ślicznie um, postawiły, że tak powiem. Tak więc super. A kącik warzywny, owocowo-warzywny, to u nas zawsze pełny, nie licząc tego, co jest w lodówce. No ale przecież to jest samo zdrowie. Co prawda e, będę jadła na obiad quiche, a na kolację sobie już chciałam przygotować makaron ze stir fryem, ale, ale nie wiem, czy słyszeliście o pieczonym kalafiorze. Ja tylko słyszałam, jeszcze nie próbowałam i nie wiem, czy właśnie nie zrobię, bo ponoć ma świetny, świetny smak. Ja ogólnie kalafior mm, tak raz kocham, raz nie kocham, muszę mieć e, chęci, żeby go zjeść, ale widzę, Radek kupił dwa, także e, może właśnie spróbuję tego pieczonego? Chyba tak, idę szukać na necie um, i dam wam na pewno znać, czy jest pyszny, czy nie. Muszę się wam jeszcze pożalić, że nie ma już kokosanek w Aldim. Już kilka razy próbowaliśmy dostać i niestety nie ma. A one były takie pyszne. I co ja mam teraz do kawy sobie zjeść? Radek gdzie byłem e, fistaszki, nie wiem, fistaszki, pistacje, ale nie, ja nie chcę na razie orzechów, także nic, będzie kawa z mlekiem. <laughs> Tak, do obiadu sobie oglądam. Mam nadzieję, że będzie mnie słychać, bo Radek się sami bawię, ale może się mi uda e, przebić. E, tak sobie oglądamy e, Nowe życie na wsi. I tutaj akurat e, Anglicy wyprowadzają się e, na, do Francji Południowej i tam startują z zamiarem otworzenia B and B. I powiem wam, takie chyba nasze marzenie, co Radzio?
Tak, wytłumacz ludziom, co to jest B and B.
No ludzie wiedzą, co to jest B and B. Bed and breakfast, taki hotel B and B. E, I tak, nasze marzenie. Także jak wygramy w loterię,
A dzisiaj wygramy.
a dzisiaj Radosław mi obiecał, że wygramy, <laughs> to um, kupimy coś. Tylko ja bym chyba wolała w Hiszpanii. Gdzie byście woleli mieszkać? W ogóle na kolację Radosław przygotował pyszną brusketę, ale taką z awokado jeszcze dodatkowo. Chleb wygląda po prostu bajecznie. Zobaczcie, ile sezamu i maku. No biały w środku, ale wygląda i pachnie wow. Tak więc smacznego!
Dobra, u nas już dwudziesta, my już wspólnymi siłami posprzątaliśmy całą chatę, żeby na niedzielę był spokój. A ja jutro mam fajne wychodne. Jedna z naszych dziewczyn z pracy ma becikowe. Także wszystkie spotykamy się we włoskiej restauracji. Będziemy sobie jadły, piły kawkę, rozmawiały, będzie na pewno super. U mnie dzisiaj, jak mówiłam, baby shower, także pierwsze danie, zupka, oliwki, to jest opcja dla wegetarian, a dla niewegetarian, Ola, mogę twoją opcję pokazać? <laughs> Ciebie nie pokażę. Proszę, salami. Tak więc dobra, jemy.
Ola, twoja zupa będzie w internecie.
No i mamy drugie danie, nie wiem, czy tutaj coś zobaczycie, może lampę włączę. Hejka, kochani, właśnie wróciłam e, z becikowego, tak? To jeszcze becikowe na razie. Um, super było jedzonko takie kiepskie, ale powiem Wam, że człowiek to jednak czasami musi wyjść z ludźmi, ze znajomymi, bo e, naprawdę i my to robimy zdecydowanie za rzadko tutaj, także nie wiem, jakoś to trzeba nadrobić. Oczywiście nie zawsze jest czas, nie zawsze człowiek, człowiek, nie zawsze mamy siłę, nie zawsze mamy chęci, ale jak już się wyjdzie, to za każdym razem bardzo, bardzo fajnie to wspominam. Także super, miejsce dosyć przyjazne. Fajnie, bardzo przyjemny wieczór. No i teraz za tydzień czeka nas ta wielka... To są te odgłosy, to nie ja, to nie mój brzuch, to, to mój pies. Także teraz za tydzień czeka nas ta, nas ta wielka impreza, dzięki, dzień, wie, Dzień Kobiet, Wielki Dzień Kobiet, także super, już nie mogę się doczekać. No, nie mam jeszcze stroju, a wszystkie mam być ubrane jako słowianki, znaczy na taki styl słowiański, także no nie wiem, zobaczymy, będę musiała coś koniecznie wymyślić. Dobra, ja już na dzisiaj... Luna! Ja już na dzisiaj kończę. Idę się myć, bo mój Radek właśnie się położył spać, zaraz wstaje, także... Dzień dobry, kochani, witam się z Wami w poniedziałek. Dzisiaj mój dzień wolny, a dzień wolny to śniadanko na wypasie. Tutaj mam e, placuszki takie e, z płatków owsianych. czterdzieści, mili, czterdzieści gram płatków owsianych, <clears throat> przepraszam, dziewięćdziesiąt gram jogurtu e, beztłuszczowego, dwa jaja. Można dać sobie słodzik, ja nie daję. Jabłuszka, cebulki, <laughs> borówki. I ja dodałam jeszcze tego sosu takiego, czokshot. On ma bardzo mało kalorii. Zobaczcie, czternaście kalorii za łyżeczkę, także spoczko. Smacznego! Patrzcie, jaki dzisiaj piękny dzień. No normalnie jest bajecznie. Ślicznie.
Ogólnie to wyszliśmy na spacer i nie wiem, czy mnie słychać, bo jest bardzo, bardzo wietrznie. Jest naprawdę bardzo ładnie. Słonecznie, ale pizga także, <laughs> że bajka. No dobra, my idziemy na spacer sami, bo tak jak mówię, pogoda jest ładna, dosyć zimno, ale ładnie, także korzystamy póki możemy. Ja mam dzisiaj dzień wolny, zgadnijcie, o której dzisiaj wstałam. I to mało tego, nie wstałabym e, <laughs> tak szybko, szybko. Radek mnie obudził, ale e, obudził mnie o jedenastej trzydzieści, także szok. No ale wczoraj miałam imprezkę, jakieś tam urywki wam chyba pokażę, głównie jedzenia. Tak więc e, musiałam chyba odespać. Na co zaglądacie? Na pana z piesesem. Gdzie jest ten kudłacz? Zobaczcie, jaki ładny piesiu. Gdzie on jest? Ale jaki piękny! Będą ryby na kolację chyba. Słyszycie, jak głośno? Tutaj zaraz za parkiem jest autostrada, tak więc... O, jest stawik!
Ale brzydko.
No bo jeszcze nie jest zielono, to jest brzydko. Hmm, idziemy. Dawaj, Luna. Jeszcze nie wie, że bez smyczy. Już wie. <laughs> Zaraz będzie szaleństwo. No, zobaczcie, co tam jest w oddali.
Luna!
Eee. No to może się wam jednak pokażę, co jestem ubrana. Kurtka, którą wam pokazałam, sto procent wegańska. Za rąbisę to było z T K Maxa. Za nią zapłaciłam, ona jest bez żadnego zapięcia, bez niczego. Za nią zapłaciłam trzydzieści funtów. Tak to wygląda. Bluzeczka, którą dostałam od Basi. Z takim tutaj dekoltem. E, dosyć fajna. Wiecie co, ja bardzo lubię kolory czerwone, ale e, nigdy nic takiego nie kupuję, bo nie wiem, nie wiem dlaczego, ale zawsze jak już mam, to zawsze noszę. Później buty też, nie buty, tak, no dobra, niech będą buty. <laughs> Buty za szesnaście funtów e, z T K Maxa, sorry, Borys mnie tutaj ciąga. Buty za szesnaście funtów z T K Maxa. No i portki to takie zwykłe, e, nie wiem jak one się nazywają, zwykłe takie, takie o. <laughs> I to też T K Maxx, także dzisiaj mój outfit sponsoruje T K Maxx i Basia.
Radek nie odrobił swojej pracy domowej i niestety nie sprawdził, co to za parka. To taki gówniane, że normalnie szok. To po prostu jest chyba przejście e, przez miasto takie zrobione, wiecie. Koło jeziorka i koło stawiku, powinnam powiedzieć, i to wszystko. Także wracamy. Kiszka, jedna ścieżka, same łąki. No łąki spoko, no ale... Hmm, jesteś rozczarowany? No i oczywiście muszę powiedzieć, że nie wszyscy właściciele wywiązują się ze swoich obowiązków, czyli zbierania kupy po psach. Właśnie Radek wlazł w gówno. <laughs> Że tak to ładnie powiem. Także kotek, będziemy mieli szczęście. A śniło mi się dzisiaj, właśnie nie powiedziałam tobie, śniło mi się dzisiaj, że wygraliśmy w loterię. Ale tylko osiem tysięcy. Ale spoko, nie?
No wakacje.
No wakacje by było, no. Także, o, może ta kupa?
Na osiem razy.
No, na osiem razy za wakacje, tak. Może ta kupa i może ten sen coś przyniosą. Na pewno dam wam znać, jeżeli, <laughs> jeżeli coś przyniosą. Luna! Co, Muminku? Luna! Mhm. Tak. Tak się mną przejmują na spacerze właśnie.
Bo źle ją wołasz.
Szkodnik! Borys! <laughs> Idziemy do domu? Tego to w ogóle nie słyszą. Idziemy do domu? Zobaczcie, co znalazłam. No dobra, Radek znalazł. Cześć, piękni się. Ale piękne. A jeszcze co wam chciałam pokazać właśnie, jak często w angielskich domach są takie maleńkie okienka. No tam już są większe. No ale tu są te takie maleństwa na górze. A wyobraźcie sobie, że ja w czerwcu lecę do Polski. No to, że lecę, to mniejsza z tym. Ale lecę sama i to od pierwszy raz od wielu, wielu lat będę pierwsza, pierwszy raz od wielu, wielu lat będę sama w samolocie. Hmm, nie podoba mi się to, nie lubię latać. No ale ktokolwiek, jeżeli coś by się działo, będzie siedziało obok mnie, obok mnie, to po prostu złapię za rękę i tyle. Tak jak zawsze robiłam. Kiedyś e, leciałam, jakiś gościu koło mnie siedział i wpadliśmy w takie spore turbulencje, a on wiedział, że byłam zestresowana, bo od razu mu powiedziałam. To rękę mi tylko tak pokazał, ja mu podałam dłoń. A na koniec to miał tylko takie powbijane paznokcie, także nie było to zabawne, ale przeżyliśmy. <laughs> Tak więc on mi pomógł, a jego chyba za bardzo nie bolało. Tak więc, <laughs> co myślisz, że bolało?
Nie, bo za każdym razem mi tak ściskasz rękę, że prawie łamiesz mi nadgarstek, to już mnie nie pytasz, czy mnie boli.
Ale ty jesteś, ty nie jesteś obcy, a ten facet był zupełnie obcy.
No nie wiem, czy to jestem swój czy obcy. Jak boli, to boli.
Jak boli, to boli. No, już wracamy ze spacerku, w domu mamy pyszne kary rybne. Czeka także super, Radosław wczoraj robił. Zjemy, bo jestem głodna, dzisiaj jadłam tylko śniadanie, pokazywałam wam placuszki, bardzo smaczne mi wyszły. E, tak więc dobra, dom, obiadek i coś jeszcze dzisiaj robimy?
Ja się muszę przygotować do, do tego, do interview.
No i zobaczymy. Interwiu masz dopiero w piątek. Radek jest na etapie szukania nowej pracy, także zobaczymy. Dzisiaj dostał odpowiedź o jednej yy, spotkanie w piątek, tak więc będę żarła <laughs> razem z chlebkiem. Mam ryż, ale mam chęci na chleb, tak więc dobra. Ale paruje mi tutaj aparat. Smacznego. Ja właśnie dla was nagrałam denko, które zobaczycie... Nie, już widzieliście przed tym filmem. Pierw zobaczycie denko, jutro zobaczycie denko, a dwa dni później zobaczycie a ten film. Boże, no tak ciemno jest w tym aparacie. O ile um, komórka, komórka, telefon rozjaśnia, to ten aparat coś nie rozjaśnia. Nie wiem jak to, nie wiem jak to zrobić, nie wiem co jest grane. A zaraz chcę wam pokazać, co wymyślił mój y, Radek fajnego. Już się odwracam. Patrzcie, jak super zrobił. Światełka powsadzał, po, znaczy światełka, tak? Zrobił takie oświetlenie pod meblami. No pięknie wygląda. Jeszcze nie dokończył tutaj. Ale cudnie! Jednak mam zdolnego męża. Znaczy jednak. Zawsze o tym wiedziałam. <laughs> Ślicznie, babe. Dajcie znać koniecznie, czy wam się podoba. W ogóle bardzo dużo dostajemy pytań e, odnośnie właśnie e, malowanych mebli. Powiem wam tak o. Meble same y, są bardzo ok, ale tak jak się spodziewaliśmy, e, rączki, bo to były rączki... E... Jezu, jakie te rączki są?
Brasowy.
Te miedziane.
Miedziany.
E, to po prostu z nich wszędzie poschodziły, e, znaczy nie wszędzie, te najczęściej używane, poschodziła farba, to mi wcale nie przeszkadza. Na tych niektórych okuciach e, też farba poschodziła, ale reszta jest bardzo ok. E, już malowaliśmy meble w zeszłym, we wrześniu zeszłego roku, także to już pół roku i jest naprawdę dobrze. Blat, jeżeli chodzi o blat, no to tak jak wam mówiłam, tutaj się zrobiło jakieś... E, od jakiegoś garnka po prostu, znaczy samo się nie zrobiło. Zapal światło, może zapalić światło? Tutaj mi się po prostu od garnka, hmm, jeszcze gorzej widać, żółto, e, przypaliło, a reszta jest ok. No i oczywiście, no jak kleimy na blacie, no to jak na każdym blacie, to po prostu widać, ale myślę, że do takiej meta- metamorfozy i jeżeli chcecie zmienić blat, za pięć funtów za rolkę, naprawdę, naprawdę warto, nie? E, na pół roku super, już jest pół roku i naprawdę super wygląda, także e, ja polecam zarówno malowanie mebli, e, jak i oklejanie blatów na jakieś tam rozwiązanie do jakiegoś tam e, poważnego remontu lub nie tylko nawet. Dobra, kochani, ja już na dzisiaj kończę. Chyba coś mi się tam uzbiera do tego vloga, także e, ja już na dzisiaj kończę. E, dzięki za oglądanie. Do następnego!